Siema, witam was w update'cie z dnia trzeciego Path of Exile dwa do mojego buildu Fire Sorceress Stormweaver. Zapraszam do oglądania. siedemdziesiąt procent oglądających nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, więc jak podobają ci się moje materiały, to zostaw subka. Dzięki. Build sprawuje się nadal nieźle, w dniu trzecim było troszkę więcej problemów z bossami w akcie trzecim, ale i na to znaleźliśmy rozwiązanie. Jak widzicie, build nadal fajnie clearuje. Ja, korzystając z okazji, zapraszam was na mojego Twitcha, gdzie codziennie odbywają się streamy. Dzisiaj stream będzie pewnie około godziny dwudziestej. Tam możecie śledzić poczynania mojej postaci i buildu na bieżąco. Dalsze update'y buildu będą się pojawiały raczej codziennie. Co prawda nie mam szybkiego tempa przechodzenia przez kampanię, ponieważ jestem przeziębiony i lecę swoim tempem, ale build będę rozwijał aż do endgame'u, więc zapraszam do śledzenia. Dobrze, jeśli chodzi o itemy, wyglądają one w sposób następujący. To jest mój staff. Dokrafciłem do niego jeszcze Damage as Extra Fire, także jest naprawdę fajny, plus cztery do All Fire Spell Skilli. Um, jest naprawdę niezły staffik. Rękawiczki, one są do wymiany, ale na razie żadnych lepszych rarowych nie trafiłem, więc są takie. Um, rarowy ring z Lightning Resem, głównie dlatego go wziąłem, a muszę go też wymienić, bo on tutaj te mody, no nie ma hapa i tak dalej, więc tutaj on będzie do zmiany. Hełm mam chyba taki, jak miałem wczoraj. E, jeszcze nie udało mi się nic lepszego ogarnąć. Klata lepsza niż była wczoraj. E, no tutaj fajny ten Lightning Rezik, Fire Res, H P, co prawda niewysoki, ale jest. No i armor z I S-em dosyć wysoki, więc jest spoko. Um, taki pasek, też całkiem ok. Amulet na nadal muszę kupić lub skrafcić. E, ring się nie zmienił od wczoraj. No i butki się zmieniły, one są do... Chcę w nie powrzucać egzy, bo no tutaj mogłoby coś fajnego wejść. Jak wejdzie mi movement speed, to będzie naprawdę spoko. Ok, to były itemy. Tak wyglądają statystyki. Mamy czterdziesty piąty level. Jak widzicie, life i S mana wygląda w sposób następujący. dwadzieścia pięć procent redukcji armora, redukcji physical damage'u. Rezy, Cold Max, Fire i Lightning, no wysokie. Nie są max, ale są wysokie, dają radę. E, I teraz to, co zauważyłem na pewno, bo e, w PoE dwa inteligencja daje nam tylko manę, flat manę i support gem capacity z, z inteligencji, czyli na e, te niebieskie skille, tak? Jeśli spełniacie wymagania inta na waszego staffa lub wasze e, gemy, to polecam iść w strengtha, ponieważ strength daje nam flat life'a, a nie potrzebujemy i tak tyle tych, e, tego capacity na gemy, więc warto w drzewku później już sobie iść w strengtha, e, tak jak ja w niektórych nodach sobie idę w strengtha, ponieważ E, daje nam to flat life'a, no czyli przeżywalność, a ten int i tak ta mana nam za dużo nie da. No chyba że później pomyślę, żeby może się przerobić jakoś pod e, to, żeby też damage szedł jakoś w manę, ale to też musielibyśmy lepiej manę sustainować. Do drzewka przejdę zaraz. Um, także zapraszam do oglądania dalej. Ok, jeśli chodzi o drzewko, w poprzednim filmie nie powiedziałem o ascendencji, więc powiem teraz. Jeśli zrobicie pierwszą ascendencję, polecam pójść w Arcane Surge'a, ponieważ nie ma tutaj lepszego wyboru na ten moment e, na dwa punkty niż, e, niż Arcane Surge. Przejrzałem wszystkie te punkty, no nie, nie ma po prostu lepszego wyboru. Arcane Surge daje nam dziesięć procent cast speeda i dwadzieścia procent regenki many, to jest całkiem spoko. I mamy go cały czas. Um, później, jeśli będziemy już mieli zrobioną całą ascendencję, albo co najmniej cztery punkty, to ja poszedłem tutaj w te szoki, rozdałbym cztery punkty właśnie w szoki e, i myślę, czy kolejnych czterech punktów właśnie nie wydać w te chille. Wtedy e, nasz Fireball będzie nie dość, że szokował i to podwójnie, to będzie jeszcze podwójnie chillował, czyli będziemy podpalać, chillować i szokować fire damage'em. To jest bardzo fajna opcja i nie wiem, czy tak nie zrobię, na pewno to przetestuję e, i zobaczymy, jak to będzie. No i drzewko wygląda w sposób następujący. Tutaj wiele się nie zmieniło od wczoraj. Dołożyłem te kryty tutaj wszystkie. Recap na razie został. Tu jeszcze pewnie pójdę w ten Elemental Recap, bo on fajnie dla Survi działa. Fire Peny, Elementale. Tutaj dalej te drzewko na Fire. Tutaj ten punkt odjąłem wczoraj, bo potrzebowałem punktu na coś innego w drzewku, ale go można mieć, czyli ten punkcik tutaj powiedzmy, że mamy. E, tu poszedłem w te elementale, tutaj mamy trzydzieści procent elemental damage'u i pięć all resów, to jest fajne. Ogólnie z rezami jest ciężko w tej wersji e, PoE, więc tutaj ten punkcik jest spoko. I teraz tak, tu jest bardzo fajny punkt, który nam daje czterdzieści procent ele damage'u pokrycie i dwadzieścia procent kryta. Naprawdę mocny punkt, tylko e, tutaj możemy do niego pójść atak i cast speedami i jak widzicie, musimy wydać trzy punkty na dziewięć procent. To jest dosyć słabe, tak trzy punkty wydawać na dziewięć procent cast speeda. Więc no ja się zastanawiam, czy nie pójść tutaj naokoło, bo tu jeszcze mamy Duration of Ailments i Magnitude. No i później mamy aż dwanaście procent peny. Wydaje mi się, że dwanaście procent peny jest lepsze niż dziewięć cast speeda. No tylko tu musimy wydać więcej punktów, bo tu jest punkcik, tu i tu jeszcze trzy i dopiero jesteśmy tutaj. Także zostawiam wam to do wyboru, jak to zrobicie. Ja jeszcze będę nad tym się zastanowię. E, więc albo możemy pójść tu do góry i wziąć ten punkt, albo tak naokoło. E, tutaj poszedłem w manę. E, w manę musimy pójść. Tu mamy dwadzieścia procent of damage taken i capas mana i dwadzieścia procent co prawda reduced life regeneration rate, ale dajemy radę na tym. Także no, w tą manę trzeba tu pójść, tu jeszcze macie flat regenkę, także e, jak macie problemy z maną, to tutaj ten, ten nodzik jest spoko. Tu jeszcze sobie Jewela odblokowałem. Na razie Jewela nie mam dobrego, mam z recapem tak naprawdę.
Później go sobie jakiegoś lepszego ogarniemy. No i tak wygląda drzewko. Dobrze, jeśli chodzi o skille. Na lewo mam Sigil of Power, to mam ze swojego staffa i to nie jest wymagane, także na to nie patrzcie. Ja sobie to używam, bo mam. Głównym skillem jest Fireball. Na bossy dorzucamy sobie Flame Walla. I teraz tak, jeśli dajecie radę spokojnie robić bossy Fireballem i, fi i Flame Wallem, to spoko. Jeśli macie problem z bossami, to zacznijcie używać tego skilla. Ten skill naprawdę e, może poprawić wam walkę z bossem i możecie nie dawać rady na Fireballu, a zaczniecie y, używać jeszcze do tego, e, tego skilla i powinno być git, bo wczoraj to testowałem i naprawdę jest mocny na bossy. Um, no a naszym clearem jest oczywiście Fireball. Um, teraz tak. Jeśli chodzi o supporty. Ja na Fireballu do cleara używam Scattershota, Fire Penetration i Unleasha. To jest do cleara setup. Jeśli chcecie bić więcej w bossa i chcecie go koniecznie bić Fireballem, to na bossy zdejmowałbym Scattershota i zastępował czymś innym. Jak nie macie na przykład krytów, to możecie tutaj dorzucić um, Control Destruction na przykład, albo jakiś inny support damage'owy. Um, z Raging Spiritsów już zrezygnowaliśmy na poczet Cast on Ignite. Um, działa to w ten sposób, że jak macie odpalonego tego buffa, to co ileś podpalonych mobów samo wam prokuje skille, które macie pod to podpięte. I teraz tak, podpiętego pod, tego, pod to mam Curse'a na minus Fire Reza, bardzo fajnie działa. I jeszcze się zastanawiam, co tutaj podpiąć. Na razie taką wersją początkową jest Frost Bomba i Ice Nova. Dlatego, że pomagają one często zamrażać mobki. Nieraz miałem tak, że dostałem trapa od mobów, używam skilla raz, drugi, zignitowałem, odpaliła się Ice Nova, odpalił się Frost Bomb, wszystko się zmroziło, przeżyłem. Także to często ratuje dupę i na razie taki, takie combo mam, aczkolwiek to się może zmienić. Być może nawet dzisiaj na streamie coś pomyślimy i w jutrzejszym update'cie wam powiem, jaką decyzję podjąłem. Jeśli chodzi o tego skilla, jeszcze tutaj supportów nie, nie dałem, bo dopiero zacząłem go używać, aczkolwiek no to wiadomo, tutaj jakieś damage'owe supporty sobie dorzucamy. Jak widzicie, on ma naprawdę niezłego dipsa, także ten skill może wam uratować walki z bossami, jeśli macie z nimi problem. Jeśli dotrwałeś do końca, to zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. Widzimy się dzisiaj na streamku wieczorem, jutro na filmie. Jeszcze raz dzięki, do usłyszenia. Siema!